Konsekwentnie. Tak, czasem takie sytuacje się zdarzają, więc te pazury były przepotężnie długie. I, i, i trzeba było je podciąć w ramach wizyty adaptacyjnej. Uszy brudne, z dziwnym zapachem, ale co najbardziej mnie uderzyło, niestety, to był przepotężny kamień na zębach. Tak naprawdę zęby trzonowe, zębów trzonowych nie było. Wszystko było pod kamieniem. Dalej idąc, no i tak naprawdę w ramach wizyty adaptacyjnej, zapoznawczej przyzwyczajamy psiaka do miejsca, do personelu, do czynności, więc typowego strzyżenia nie było. Ale chcieliśmy ją, chcieliśmy podstawowe miejsca podciąć, tak, higienicznie, więc paszki i pachwinki były podcięte, więc została podniesiona bubcia przez asystentkę do góry i co mnie uderzyło, o, no, potężny yy, smród, po prostu, smród. Śmierdziało totalnie wszystko pod, pod, pod tym psem, to po pierwsze. I yy, ja nie mam alergii wybitnych, ale mam już w takich skrajnych ilościach po prostu alergię na kurz. Jak czuję, jak w kurz mi wchodzi w nos, że to wtedy po prostu kichanie się włącza u mnie. I jak ten pies został podniesiony, kochany, biedny piesek, to po prostu buchnęło i ten zapach, i ten kurz z tego długiego, tej długiej sierści. Dosłownie sorry, yy, pracuję w zawodzie dziesięć jedenaście lat, yy, naprawdę pielęgnuję różne psy, yy, czyste, brudne, średnio brudne, średnio czyste, ale ja po prostu musiałem na chwilę wyjść z pracowni, fu, aż się yy, troszeczkę tak ogarnąć, yy, na trochę do drugiej pracowni po prostu, na, żeby o, świeższego powietrza zażyć i, i wrócić. Yy, więc yy, sytuacja jest taka, że bubcia wymaga porządnego, porządnego ogarnięcia. Wymaga pełnej pielęgnacji, wymaga kąpieli. Ona była bardzo spokojna i współpracująca, ale ona wymaga po prostu jak najszybszego ogarnięcia. Na spokojnie. Na spokojnie i z dbałością o tej, o te jej różne zmiany, tak? Więc z Bubą trzeba, z Bubą, tak zresztą teraz, po, ogarnialiśmy ją i podchodziliśmy do niej jak do jajka po prostu, na spokojnie, bardzo delikatnie. Przede wszystkim delikatnie, szczególnie uważając na ten, na ten guz, który był pod brzuchem, bo to nie można za bardzo psa podtrzymać, na pewno nie można go podwieszać do żadnych podwieszek, żadnych stabilizatorów, po prostu no, asystent musi go przy, ją przytrzymywać i groomer po prostu naj, chyba najlepiej byłoby non-stop na, w dwie osoby ją robić. I e, tak to wygląda. No, takie się sytuacje zdarzają u groomerów e, i, i trzeba być na takie sytuacje przygotowanym. E, Ja mówię to w taki sposób, że ja nikogo nie winię, tak? Była taka sytuacja i ja ją przedstawiam. Hmm? Bo można by było marudzić, ale to do niczego nie, nie, nie doprowadza dobrego. To jest pozytywny grooming, więc przedstawiam Wam pewne sytuacje, których, które nie powinny mieć miejsca. Hmm? No i co? I jaki jest ciąg dalszy z Bubcią? Bubcia musi przyjść na pełną pielęgnację, żeby ją spokojnie wykąpać. Trzeba tą okrywę włosową odżywić. Tak? Musi być maska nałożona, żeby to lepiej się zdecydowanie wyczesało. Musi być ostrzyżona. Z zębami to już jest kwestia otwarta, to też no, mocno jest uzależnione od tego, czy właściciel właściciela stać na ogarnianie tych zębów, czy, czy, czy po prostu psa stać zdrowotnie na to, tak? Na te wszystkie rzeczy. No bo jeżeli te, te zmiany rakowe nie powinny być ogarniane, bo po prostu już, już nie wiem, nie, nie, nie pamiętam, jaki był argument związany z, z tą wypowiedzią weterynarza, że nie powinno, że powinno się to już zostawić. Może po prostu już jest takiego słabego zdrowia bobcia, że, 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 że może nie, nie warto już niektórych rzeczy robić, bo po prostu może to zaważyć na jej zdrowiu. Nega- w negatywnym oczywiście, w ne- w negatywnym kontekście. I co? Takie sytuacje, które się zdarzają, one się bardzo często zdarzają w salonach w całej Polsce. Bardzo rzadko się o tym mówi oficjalnie. Groomerzy sobie różne anegdotki sprzedają, często na forach groomerskich, na grupach. Psy przychodzą skołtunione, sfilcowane. Dbajmy o nasze psiaki. Dbajmy o nasze psiaki, tak jak zawsze po, powtarzam Wam, spacerki spacerkami, weterynarz weterynarzem, karmienie karmieniem, yy, zabawy różne rozwojowe, super ważne, ale musicie jeszcze w to wszystko wstawić, wstawić taką, taką pielęgnację, tak? Grooming, taką mądrą pielęgnację, taką rozważną pielęgnację, nie taką od czasu do czasu, nie taką yy, święta się zaczynają, przyjeżdżają goście, trzeba ogarnąć, ogarnąć psa, tylko taki plan pielęgnacyjny, takie coś świadomego. Albo robimy, robicie to w domku, albo chodzicie często, często, częściej do groomera, albo właśnie wspieracie się groomerem, robicie w domu, rozmawiacie ze swoim groomerem, on was motywuje, on wam pomaga i tak to jest, tak mi się wydaje, że to powinno być zawsze tak, o, tak, tak, takie rozmowy, tak? Z wami, z klientami, z groomerem. To powinno być w formie takiej fajnej rozmowy, fajnego, fajnego dialogu, tak? Bo mm, zawsze pomiędzy groomerem a właścicielem jest pies, który nic nie mówi i najlepiej by było, żeby po prostu on się czuł i w domu podczas pielęgnacji dobrze, i w salonie również. Więc yy, takie są luźne gadki pozytywnego groomera na dziś.
Ważne tematy dla naszych kochanych psiaków. Więc żeby jeszcze to zakończyć i dać pewną ciekawostkę, no ja Bubie przesłałem propozycję es em esem pełnej pielęgnacji, tak? I trzymam kciuki, żeby, żebym otrzymał odpowiedź od pani właścicielki, żeby kochaną Bubcię e, no ogarnąć po prostu, bo dziewczyna zasługuje na to, zresztą zobaczycie na filmiku. E, jaka to jest fajna dziewczyna, ona chodziła po pracowniach już po tej adaptacji, która trwała czterdzieści minut, chodziła, rozglądała się, była zadowolona, że może już po prostu poczuła ulgę, jak podcięliśmy jej chociaż te bardzo długie pazury, no bo przecież taki ogromny pazur całkowicie negatywnie wpływa na aparat ruchu u psa. Więc e, tak to wygląda. E, pozdrawiam Was serdecznie. E, jeżeli Wam się podobało, łapeczka w górę, subskrypcję. Dlaczego? Dlatego, żeby po prostu e, ten filmik pojawił się gdzieś tam wyżej e, w YouTubie. I, e, i co? I co? To jest również dla mnie informacja, że fajnie czasem coś nagrać. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was.